Witamy Was wszystkich w Słowie na środę.
Kapitalizm znowu zawiódł Polskę i Polaków. Skutków tej powodzi można było uniknąć, gdyby jedynie rządzący tym krajem podejmowali mądrzejsze decyzje. Jednak zamiast na potrzeby społeczne, pieniądze idą na wojnę, dozbrajanie Ukrainy, Kościół i do kieszeni burżujów. Hashtag socjalizm, hashtag kapitalizm. Capitalism has let Poland and Poles down again. The effects of this flood could have been avoided if only those who rule this country had made wiser decisions. However, instead of going to social needs, the money goes to the war, arming Ukraine, the church and to the pockets of the bourgeoisie. Komentarz z portalu PostępOrg. Użytkownik Spółdzielnia opublikowała. Coś jest na rzeczy. Tragicznym skutkom tej powodzi można byłoby zaradzić. Do tego potrzebujemy jednak socjalizmu i mądrego planowania przestrzennego. W kapitalizmie oczywiście można o tym zapomnieć. Wiele rzeczy jednak można byłoby zrobić już tu i teraz. Konieczna jest do tego jednak wola polityczna. Rządzący burżuje zaś rzadko przejawiają wolę pomagania zwykłym ludziom. Należy między innymi zaprzestać rabunkowej wycinki lasów, które bardzo często otaczają miasta zagrożone powodziami i podtopieniami. Bardzo dobrym pomysłem byłoby również odbetonowanie polskich rzek i okolicznych terenów. No i, co równie istotne, należy wreszcie zaprzestać wydawać pozwolenia na zabudowę w terenach bezpośrednio narażonych na powodzie i podtopienia. To skrajny idiotyzm, który nigdy dobrze się nie skończy. Konieczne byłoby również mądrzejsze gospodarowanie zasobami, między innymi poprzez inwestycje w liczniejszą straż pożarną i jej ekwipunek oraz w budowę nowych wałów przeciwpowodziowych. Tymczasem zaś pomagajcie sobie nawzajem, robotnicy innym robotnikom, zwłaszcza na terenach dotkniętych powodzią. Na burżuazję bowiem nie mamy co liczyć.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.